Świnka Pepa. To mój mały brat George. To mama Świnka. A to tata Świnka. Świnka Pepa. Podwieczorek. Pepa i George wybierają się na podwieczorek do babci i dziadka Świnki. Witajcie maluchy! Zbierzecie na podwieczorek trochę warzyw z ogrodu? Dobrze! Dziadek Świnka! A to kinka. Witaj Peppo i Georgiu! To warzywa z ogródka babci. Sama je hoduje. Co to jest? Dinozaur! To dinozaur! <śpiewa> Teraz wybierzemy warzywa na podwieczorek. E <śpiewa> po lubisz pomidory? Tak, dziadku świnko. George, lubisz pomidory? Nie. George nie lubi pomidorów. Ojej! A czy lubicie sałaty? Tak, dziadku Świnko. Nie. George nie lubi sałaty. Ojej, trzeba znaleźć coś, co George lubi. Lubisz cukinię? Nie. George nie lubi cukinii i nie lubi sałaty. Pomidorów też nie lubi. Powiedz, George, jakie warzywa ci smakują? Tak. Ptasz George. Przecież ciasteczka nie są warzywami. <grystanie> Może George polubi wszystkie warzywa, kiedy zrobię z nich przepyszną sałatkę. <grystanie> o, cudowne, świeże pomidory, sałata i cukinia. Najpierw trzeba je umyć. Pepa i George pomagają babci myć warzywa. Tego mycia. Babcia Świnka zrobiła z pomidorów, sałaty i cukini sałatkę. Dziadku Świnko, zawołaj wszystkich! Podwieczorek! Na podwieczorek babcia zrobiła pincer. A tu jest sałatka! Warzywa z ogródka! Pomidory, sałata i cukinia. Smacznego wszystkim! Mm, mm, mm. George zjadł pizzę, ale nie chce pomidorów, sałaty, ani cukinii. Ojej, George, nie smakuje ci sałatka? Nie. George, chociaż spróbuj tych wspaniałych pomidorów. Nie. George, to jest ogórek. Dziadek sam go wyhodował w ogrodzie. Nie. Spróbuj listek sałaty, George. Pyszności! No, już, już, George. Zobacz, co robię. Wygląda jak dinozaur. George uwielbia dinozaury. George je pomidory sałatę i cukinie. Wspaniale, George. Chcesz jeszcze trochę, George? Hmm. George, czy już jesteś za pełny, żeby zjeść jeszcze trochę pomidorów, sałaty i cukinii? George już jest za pełny, żeby zjeść. George, czy już nie możesz nic więcej zjeść? George już nie chce nic jeść. Ojej, to znaczy, że nie chcesz ciasta czekoladowego. Ciasta czekoladowe! <grym> A niech to! Nasz George znowu ma wielczy apetyt. <śmienic>